Jest jedna rzecz, która porządkuje dzień lepiej niż dobra organizacja i uspokaja głowę lepiej niż czas wolny. I co ciekawe, bardzo wiele osób próbuje ją z życia usunąć, bo kojarzy się z nudą i schematem. Dzisiaj pokażę, dlaczego kilka prostych, powtarzalnych elementów dnia może dać poczucie bezpieczeństwa i spokoju oraz zmniejsza napięcie. Zobaczysz, gdzie najczęściej popełniamy błąd i dlaczego rutyna, bo o niej mowa, wcale nie musi wyglądać tak, jak większości się wydaje. Zostań do końca, a dowiesz się, jak zbudować ją tak, żeby wspierała, a nie ograniczała. Zacznijmy od rzeczy podstawowej, ale bardzo często pomijanej. Jaka jest różnica między rutyną a monotonią? Monotonia to poczucie utknięcia. To sytuacja, w której dzień wygląda podobnie, ale bez sensu, bez wyboru i bez wpływu. Rutyna natomiast to coś zupełnie innego. To powtarzalna struktura, która daje przewidywalność i poczucie bezpieczeństwa. Psychologia sugeruje, że mózg źle znosi chaos. Każda decyzja, każda zmiana, każde co teraz uruchamia dodatkowy wysiłek poznawczy. To kosztuje energię, nawet jeśli tego nie zauważamy. W pewnym momencie życia ten mechanizm zaczyna być wyraźniejszy. Nie dlatego, że coś jest nie tak, tylko dlatego, że organizm naturalnie zaczyna bardziej cenić stabilność niż bodźce. Dlatego rutyna nie jest cofnięciem się ani rezygnacją. Jest adaptacją do etapu życia, w którym spokój staje się realną potrzebą, a nie luksusem. Badania pokazują, że przewidywalność dnia obniża poziom napięcia, zmniejsza poczucie przytłoczenia, a także poprawia subiektywne poczucie kontroli nad życiem. Ten mechanizm działa bardzo prosto. Jeśli wiemy, co wydarzy się dalej, nawet w przybliżeniu, mózg przestaje być w trybie czuwania. Nie musi ciągle sprawdzać, czy coś nas zaskoczy. I tu pojawia się ważny punkt. Nie chodzi wcale o więcej zajęć, tylko o ustanowienie ram dnia. Dzień bez ram nie daje wolności, daje rozmycie. A rozmycie bardzo często odbieramy jako niepokój, apatię albo zmęczenie bez powodu. Rutyna nie polega na wypełnieniu dnia zadaniami. Polega na tym, że dzień ma swój rytm. W tym miejscu często pojawia się opór na zasadzie nie chcę, żeby każdy dzień był taki sam. I to bardzo zdrowa reakcja, bo dobra rutyna nie wypełnia całego dnia. Ona tylko go podpiera. Psychologia mówi o tak zwanej strukturze wspierającej, czyli kilku stałych punktach, pomiędzy którymi jest przestrzeń. I to właśnie ta przestrzeń pozwala oddychać. Przykład z życia. Jeśli wiesz, że poranek zawsze wygląda podobnie, wstajesz, pijesz kawę albo herbatę, chwilę siedzisz w ciszy, to reszta dnia może być zupełnie różna i paradoksalnie dzień jest łatwiejszy. Rutyna zdejmuje z głowy zbędne decyzje, porządkuje energię, a także daje poczucie ogarnięcia dnia, nawet jeśli nic wielkiego się nie wydarzyło. Warto tu zatrzymać się na chwilę, bo to jest moment, w którym wiele osób popełnia błąd. I jest to bardzo częsty schemat. Kiedy ktoś dochodzi do wniosku, że potrzebuje rutyny, próbuje wprowadzić ją od razu w wersji idealnej. Dokładny plan dnia, lista nawyków czy konkretne godziny.
Tymczasem badania nad zachowaniem pokazują coś prostego. Im prostsza rutyna, tym większa szansa, że zostanie. Rutyna, która wspiera psychikę, powinna opierać się na tym, co już robisz, być elastyczna oraz nie wymagać ciągłego kontrolowania siebie. Nie chodzi o to, żeby zmieniać życie. Chodzi o to, żeby uspokoić codzienność. Przejdźmy teraz do konkretów, prostych, życiowych przykładów. Rutyna poranna. Stała kolejność porannych czynności, bez pośpiechu, bez informacji z zewnątrz przez pierwsze kilkanaście minut. Psychologia pokazuje, że spokojny start dnia obniża poziom kortyzolu, co wpływa na nastrój przez kolejne godziny. Rutyna ruchu. Krótki, regularny spacer o podobnej porze. Badania pokazują, że rytmiczny ruch działa regulująco na układ nerwowy, poprawia sen i zmniejsza napięcie, nawet bez intensywnego wysiłku. Rutyna wieczorna. Kilka powtarzalnych sygnałów, że dzień się kończy, przygaszone światło, spokojne czynności, odkładanie telefonu. Ten mechanizm działa, bo mózg uczy się kojarzyć powtarzalność z regeneracją. To nie są zadania, to sygnały bezpieczeństwa dla organizmu. A na koniec coś, co często jest pomijane. W pewnym momencie życia poczucie sensu rzadko przychodzi z wielkich planów. Częściej z poczucia stabilności, ciągłości i tego, że dzień ma swój rytm. Rutyna nie musi być ciekawa, nie musi być ambitna, ale daje poczucie, że życie nie wymyka się z rąk. I to jest ogromna wartość psychiczna. Rutyna nie jest nudna sama w sobie. Nudna bywa pustka i chaos. Dobrze dobrana rutyna uspokaja, porządkuje dzień, wspiera zdrowie psychiczne, a także pomaga lepiej funkcjonować na co dzień. Nie jako plan, jako rytm. Jeśli ten temat jest Ci bliski, zajrzyj do innych odcinków serii o codziennym funkcjonowaniu w drugiej połowie życia. A jeśli chcesz wracać tu regularnie, subskrypcja pomoże nam zostać w tym rytmie razem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Praktyk bez paniki.